Dzień dobry. Dzisiaj przedstawię Wam temat mapa jako obraz Ziemi. O czym na tym temacie sobie opowiemy, o czym sobie przypomnimy. Po pierwsze powiem Wam, co to jest mapa, czym mapa różni się od planu. Następnie powiemy sobie, w jaki sposób wykonuje się mapy, jakie skale stosuje się na mapach, no i jakie jest zastosowanie poszczególnych odwzorowań na mapach. No i zakończymy to wszystko takim przypomnieniem, w jaki sposób się określa współrzędne geograficzne. Więc słuchajcie, może rozpoczniemy od tego, czym jest mapa. Mapa jest to obraz powierzchni Ziemi, który jest wykonany w odpowiedniej skali, jest przedstawiony na płaszczyźnie przy pomocy znaków umownych i przy pomocy odwzorowania kartograficznego. No i tu zaczynają się schody, ponieważ według nowej podstawy programowej <clears throat> no nie uczymy w tej chwili o tym, czym jest odwzorowanie kartograficzne, a jest to bardzo ważne, żebyście wiedzieli, co to jest to odwzorowanie kartograficzne. Także ja na ten temat troszkę opowiem dla osób zainteresowanych, które chcą wiedzieć, jak mapy powstają. Jeżeli ktoś nie jest zainteresowany, jak mapy powstają, to po prostu sobie film przewinie o kilka minut i będzie wiedział, i już dojdzie wtedy do tego, co w podstawie programowej się znajduje. No więc słuchajcie, mapa generalnie jest to opracowanie, które przedstawia kulistą powierzchnię Ziemi na płaszczyźnie. No bo tak naprawdę w atlasach czy w podręcznikach mapy przedstawione są na płaszczyźnie. Tak to właśnie wygląda. No i teraz, aby taką mapę uzyskać, no to przede wszystkim musimy mieć siatkę geograficzną. I co to jest siatka geograficzna? Siatka geograficzna jest to układ południków i równoleżników na globusie, na jakimś tam modelu Ziemi. No więc jeżeli weźmiemy pod tutaj uwagę globus, no to globus składa się oczywiście, to jest akurat globus polityczny, ale nieważne, to jest w tej chwili nieważne. Globus składa się właśnie z południków i równoleżników. I gdybyśmy wszystkie inne informacje z tego globusa wycięli, czyli układ kontynentów, państwa i tak dalej, zostawili tylko południki i równoleżniki, no to będziemy mieć siatkę geograficzną. Ja myślę, że tutaj na oceanie ta siatka geograficzna jest dobrze widoczna. Czyli jeszcze raz, siatka geograficzna jest to układ południków i równoleżników na globusie już jego modelu. Jakie są cechy siatki geograficznej? Pierwsza cecha siatki geograficznej jest taka, że wszystkie południki, a każdy południk zaczyna się na jednym biegunie i kończy się, tak, zaczyna się na jednym biegunie, kończy się na drugim. Wszystkie południki mają tą samą długość. To jest około 20 tysięcy kilometrów w rzeczywistości.
Równoleżniki. Równoleżniki, jak sama nazwa wskazuje, są względem siebie równoległe. Najdłuższym z nich jest równik, czyli nie mają równej długości, tak jak w przypadku południków ma to miejsce, mają różną długość. No i im dalej od równika, tym jest ta długość równoleżników mniejsza. No aż w końcu najkrótszym równoleżnikiem jest biegun, który de facto nie jest okręgiem, tylko jest punktem. Trzecia cecha siatki geograficznej jest taka, że wszystkie południki i równoleżniki przecinają się pod kątem prostym. Tak, zawsze przecinają się pod kątem prostym. No i teraz czym jest mapa? Czym jest mapa? Na mapie musi się znaleźć siatka kartograficzna. Czyli siatka geograficzna to jest to, co widzimy na globusie. A siatka kartograficzna jest to siatka, układ południków i równoleżników, który widzimy na mapie. Ot choćby tu z podręcznika na mapie widzimy taki układ południków i równoleżników. Teraz jak my to robimy, w jaki sposób powstaje siatka kartograficzna? No powstaje ona w taki sposób, że my rzutujemy siatkę geograficzną na jakąś tam powierzchnię. No i teraz jaką my możemy mieć tutaj możliwość rzutowania? Wyobraźmy sobie, że w środku tego globusa, a globus będzie się składał tylko i wyłącznie z siatki geograficznej, czyli układu południków i równoleżników. W środku mamy taką lampkę. No i tą lampkę zapalamy i zobaczcie, na przykład owijamy. Zaraz tutaj to takie doświadczenie małe zrobię. Na przykład nakładamy pobocznicę stożka na globus. No w środku jest lampka, wyobrażacie sobie to, tak? W środku jest lampka, zapalamy tą żaróweczkę, lampkę, która jest w środku. Następnie uzyskujemy cień południków i równoleżników, który sobie rysujemy na tej pobocznicy stożka. Czyli robimy to w taki sposób, że tutaj sobie rysujemy południki i równoleżniki. One nam się odwzorowują w różne kształty. Następnie rozcinamy ten stożek, rozkładamy i uzyskujemy siatkę kartograficzną, która będzie wyglądała w taki oto sposób. I to jest odwzorowanie stożkowe w położeniu normalnym. Drugim przykładem odwzorowania jest takie, kiedy rzutujemy siatkę geograficzną na płaszczyznę, która jest, o zobaczcie, przyłożona w biegunie. No i wtedy uzyskujemy siatkę azymutalną, która wygląda w taki oto sposób, a więc tu jest biegun, to są równoleżniki, które odwzorowują się w okręgi i południki, które odwzorowują się w półproste, które zbiegają się na biegunach. Wrócę do siatki stożkowej. W siatce stożkowej mamy równoleżniki, które są wycinkami okręgów współśrodkowych i południki, które są półprostymi, które gdzieś tam jakbyśmy się przedłużyli, to zbiegłyby nam się, spotkałyby się nam na biegunie, który oczywiście na tej siatce został przez kartografów wycięty. Trzeci typ, trzeci rodzaj odwzorowań to odwzorowania stożkowe. Kiedy to kulę ziemską Owijamy, to jest walcowe, tak, walcowe odwzorowanie. Owijamy pobocznicą walca, nie mam tu pełnego walca, tylko to jest wycinek taki walca, no powinienem całą kulę ziemską owinąć tym walcem, ale byście wtedy go nie widzieli. I znowu żaróweczka w środku, odrysowujemy południki, równoleżniki i po tym odwzorowaniu uzyskujemy siatkę kartograficzną, która wygląda w taki sposób. W tej siatce równoleżniki są liniami prostymi, południki są również liniami prostymi. I tutaj zobaczcie, ta siatka jest wiernokątna, czyli tutaj faktycznie każdy południk z równoleżnikiem przecina się pod kątem prostym. Wszystkie te odwzorowania wiążą się ze zniekształceniami. I tak, jeżeli chodzi o siatkę azymutalną, to nie ma zniekształceń tylko i wyłącznie w miejscu styczności. W tym przypadku się umówmy, że to będzie biegun, choć nie zawsze to tak musi być. Im dalej od bieguna, tym zniekształcenia są większe. Dlatego w tej siatce przedstawiamy głównie obszary, które leżą blisko równika: Antarktyda, Grenlandia, północna Kanada. To są obszary, które przedstawiamy w tym odwzorowaniu. Odwzorowanie stożkowe jest odwzorowaniem stycznym nie w punkcie, a wzdłuż jednego południka. Równoleżnika oczywiście, przepraszam, równoleżnika i tu nie ma zniekształceń. Im dalej od tego równoleżnika stycznego, tym zniekształcenia są większe. Tego typu odwzorowanie doskonale nadaje się do przedstawiania środkowych szerokości geograficznych, a więc Europa, Azja, Polska, Stany Zjednoczone, czy powiedzmy sobie Australia. To takie odwzorowanie jest tutaj idealne. Jeżeli chodzi o odwzorowanie walcowe, ono jest styczne na równiku. To jest obraz równika. Ten równoleżnik to jest obraz równika. Jak widzicie, tutaj wszystkie równoleżniki mają tą samą długość, a jak pamiętacie, na siatce geograficznej tak nie jest. Każdy równoleżnik kolejny jest krótszy. Tutaj wszystkie równoleżniki są takie same, więc zniekształcenia im dalej jesteśmy od równika, tym są większe, aż w końcu przyjmują karykaturalną postać. Także w zasadzie takie odwzorowania stosuje się do przedstawiania obszarów, które leżą blisko równika lub blisko równika lub w bezpośredniej okolicy równika, a więc można w nich przedstawić na przykład Afrykę czy środkową Amerykę, tak zwaną Amerykę, no niech sobie będzie środkowa, tak ją nazwijmy. No i teraz, aby przedstawić zjawiska na świecie, na całym świecie, na jednej mapie, no to właśnie używano odwzorowania walcowego, ale jak wiecie, ono wiąże się z wielkimi zniekształceniami. No więc mamy to, co Wam przedstawiłem, te trzy odwzorowania, czyli stożkowe, inaczej, stożkowe, powierzchniowe, inaczej azymutalne ono się nazywa, oraz odwzorowanie walcowe, są to odwzorowania tak zwane klasyczne. Ale mamy też odwzorowanie umowne. Jedno z takich Wam przedstawię. Jest to odwzorowanie Mulvady'ego, na którym to dokonano takiej sztuczki. Czyli odwzorowanie walcowe przekształcono w taki sposób, że Zachowano proporcje długości równoleżników, czyli faktycznie równik jest tu najdłuższy, a każdy następny równoleżnik jest krótszy. Tutaj za dużo na tej rycinie tych równoleżników akurat nie ma, ale jak się domyślacie, każdy z nich będzie krótszy, bo tych równoleżników można by tu dorysować znacznie więcej. Co się stało z południkami? Południki, które były liniami prostymi na tym odwzorowaniu, tutaj stały się wycinkami półelips. To jest jeden południk, to jest drugi południk, ten tutaj na obwodzie to jest trzeci, a ten pośrodku staje się linią prostą. Dzięki temu jest to siatka wiernopowierzchniowa. Ona owszem zakłóca obraz kontynentów, gdy chodzi o skrajne miejsca tego odwzorowania, ale była to pierwsza siatka, w której kartografowie potrafili przedstawić cały obraz Ziemi. To tyle na temat odwzorowań kartograficznych, w jaki sposób kulistą powierzchnię Ziemi można przedstawić na płaszczyźnie. To bardzo ważne. I teraz wiemy, czym jest mapa. Czyli mapa powstaje na bazie właśnie odwzorowań kartograficznych. A czym jest plan? Plan jest rzutem po prostu, rzutem, który nie uwzględnia kulistości Ziemi, czyli w ogóle nie bierze pod uwagę odwzorowania kartograficznego, tylko po prostu rysujemy to, co na powierzchni Ziemi widać. Plan w związku z tym jest obarczony jeszcze większymi błędami, niedoskonałościami i zniekształceniami niż mapa. W związku z tym plan zwykle dotyczy tylko i wyłącznie małych obszarów, które gdzieś tam przedstawiamy na płaszczyźnie. No i właśnie podręcznik o tym nic nie mówi, że właśnie różnica między mapą a planem nie polega tylko na tym, że plan przedstawia małą powierzchnię Ziemi, a mapa może przedstawić dużą, bo to wcale nie musi tak być. Mapa też może przedstawiać małą powierzchnię Ziemi, tylko różnica bierze się w konstrukcji. W konstrukcji to właśnie plan pomija kulistość Ziemi, traktuje ją, jakby była płaska, dlatego no nie może przedstawiać dużej powierzchni. Możemy przedstawić miasto na planie i to nawet bym się bał przedstawiać jakieś wielkie miasto na planie. Już raczej wtedy należy stosować też odwzorowania kartograficzne. No i teraz słuchajcie, jedną z elementów definicji mapy jest to, że mapa musi być wykonana w pomniejszeniu. Skalą tego pomniejszenia jest, no właśnie, skalą tego pomniejszenia jest skala. Wiecie o tym, że na mapie stosujemy skalę i to są trzy postacie skal, które myślę, że gdzieś tam wszyscy znają i wszyscy mieli z nimi do czynienia. Więc mamy skalę liczbową, mianowaną oraz podziałkę albo skalę liniową, jak kto woli. No i mamy takie przykłady bardzo prostych skal. Tutaj zobaczmy, pierwsza skala to skala liczbowa, 1 do 100 tysięcy. I koniec. Skala liczbowa brzmi w ten sposób. 1 do 100 tysięcy, nic więcej nie mówimy. Następna postać to jest skala mianowana, gdzie mamy 1 centymetr na mapie, to 1 kilometr w rzeczywistości, czyli w terenie. No ale skąd to się bierze?
Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę skalę liczbową 1 do 100 tysięcy, to my możemy tak sobie w domyśle powiedzieć, że 1 cm to 100 tysięcy centymetrów w terenie. Weźmy inną miarę. Jeden łokieć na mapie to 100 tysięcy łokci w terenie. To jest taka miara brytyjska łokieć. Jedna mila na terenie, na mapie to 100 tysięcy mil w terenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc my możemy tutaj oczywiście centymetry zachować sobie. Dla nas centymetry są najwygodniejszą miarą tu w Europie stosowaną i wiemy doskonale, ile ten centymetr ma i możemy to sobie potem przekształcić. A więc słuchajcie, 1 centymetr na mapie to 100 tysięcy centymetrów w terenie, według tej mapy. No ale 100 tysięcy centymetrów to jest miara taka, no, mało przejrzysta dla nas, lepiej ją przedstawić w większych jednostkach. No to jeżeli wiemy, że 1 metr ma 100 centymetrów, no to 1 centymetr na mapie to jest, skreślamy 2 zera, to jest 1000 metrów. No a 1000 metrów, no to też wiemy, że 1 kilometr ma właśnie 1000 metrów, czyli skreślamy dalsze 3 zera, no i mamy, że 1 centymetr to 1 kilometr, czyli dokładnie tak jak tutaj. I trzecią postacią skali jest skala liniowa bądź podziałka, która to skala na linii po prostu określa nam odległości, jakie na mapie odpowiadają danym odległościom w terenie. No i ta ostatnia postać skali jest o tyle dobra, że ona potrafi nam przedstawić inaczej. Jeżeli byśmy mapę zmniejszyli na ksero na przykład, czyli zrobić zmniejszyli albo zwiększyli, to te dwie pierwsze postacie skali tracą sens. Zarówno skala liczbowa, jak i skala mianowana tracą sens. Natomiast jeżeli mapę zmniejszymy bądź zwiększymy wraz ze skalą liniową lub podziałką, to ta podziałka zachowuje swoje własności. No wtedy oczywiście te odcinki nie będą miały, tutaj nie będą miały centymetra, tylko będą miały inną odległość, ale generalnie jak zmierzymy dokładnie tą odległość, to wszystko nam się będzie zgadzało. No i teraz pewna przewrotność tych właśnie skal polega na tym, że skala tak naprawdę jest pewnym ułamkiem. Tutaj dzielimy 1, zobaczcie, w skali mianowanej, w skali w postaci liczbowej, tak naprawdę dzielimy 1 przez 100 tysięcy. I teraz im mniejsza liczba w wyniku tego podziału nam wychodzi, tym mapa obejmuje większy obszar Ziemi, jest mniej dokładna. I to są skale wielkie, skale bardzo małe. Natomiast jeżeli przedstawiamy mały obszar, wtedy ta skala jest na przykład 1 do 10 tysięcy i wtedy są to mapy tak zwane wielkoskalowe, ale one przedstawiają mały obszar. No i ze względu na to też dzielimy mapy na mapy topograficzne lub wielkoskalowe, przeglądowo-topograficzne i przeglądowe to są właśnie skalę mapy małoskalowe. Więc tak to też wygląda. Występuje też skala polowa, czyli skala powierzchniowa. Skoro skala powierzchniowa powstaje, bardzo prosto Wam wytłumaczę, powstaje w taki sposób, że jeżeli my się zastanawiamy, ile to jest 1 cm na mapie liniowo, to też możemy się zastanowić, ile będzie zajmował 1 cm kwadratowy na mapie, jaka to będzie powierzchnia w rzeczywistości. No i to wystarczy jedną i drugą stronę skali w postaci mianowanej podnieść do kwadratu. No i będziemy mieć proste rozwiązanie, że 1 cm kwadratowy to jest 1 km kwadratowy. No tu akurat ta skala jest tak prosta, że chyba nikt tutaj się w tym przypadku nie pomyli. No i na koniec tych naszych rozważań opowiemy sobie, w jaki sposób odczytuje się współrzędne geograficzne na mapie. W tym celu spojrzymy sobie na mapę, która tutaj jest dołączona do podręcznika i spojrzymy sobie, jak w ogóle to wszystko wygląda. Otóż, słuchajcie, na ramce mapy, ramka mapy jest tutaj i tutaj. Na ramce mapy mamy podane wartości długości i szerokości geograficznej. Długość geograficzną odczytujemy na tej poziomej ramce mapy u góry i na dole również, a szerokość geograficzną na tych pionowych ramkach zarówno po prawej, jak i po lewej stronie mapy. Tak w ten sposób odczytujemy długość i szerokość geograficzną. To jest bardzo dokładna mapa, więc ja ją na razie zwinę, a dla Was przedstawię tą długość i szerokość geograficzną na mapie, której dokładność jest dużo mniejsza. A chodzi o to, żebyście dobrze to wszystko sobie mogli zrozumieć, no i potem już nie gubić się w tym wszystkim. A więc słuchajcie, mamy tutaj mapę Australii. Proszę bardzo. I zobaczmy, no nie wiem, jak tu będzie wyraźnie to widać. Mamy południki 120 i 140 stopni, prawda? Widzimy tutaj te opisy. A więc tu mamy, no tu mamy nawet 100, muszę tak jakoś o 100, 120 i 140. No i o czym to świadczy? To świadczy o tym, że długość geograficzna, wartości długości geograficznej rosną nam w prawą stronę, czyli to oznacza na prawo na mapie mamy wschód, że jest to długość geograficzna wschodnia. Jeżeli chodzi o szerokość geograficzną, no to mamy tutaj, zobaczcie, 20 i 40, czyli wartości szerokości geograficznej nam wzrastają na dół, a na dół na mapie jest kierunek południowy, a więc oznacza to, że jest to szerokość geograficzna południowa. I teraz, jeżeli byśmy chcieli wyznaczyć współrzędne geograficzne tego tutaj punktu, tego tutaj punktu na mapie, no to odczytujemy sobie tak, że długość geograficzna wynosi 140 stopni długości geograficznej wschodniej, a szerokość geograficzna wynosi tutaj 20 stopni szerokości geograficznej południowej. No i tak dalej. Dla każdego punktu moglibyśmy się pobawić. Wiadomo, że jakiś punkt by leżał pomiędzy południkami, no to i równoleżnikami gdzieś o tu, no to należy odpowiednią ilość stopni tutaj dodać lub no, dodać i wtedy tą długość i szerokość geograficzną byśmy mieli w odpowiedni sposób odczytaną. Także tak tutaj ta sprawa wygląda. Słuchajcie, oczywiście można też tutaj pobawić się w zdefiniowanie długości szerokości geograficznej. Te definicje są, szczególnie szerokości geograficznej, długości geograficznej, ona jest dosyć skomplikowana, ale myślę, że nie jest to potrzebne w tym celu, aby określać długość i szerokość geograficzną, aby znać jej definicję. Także na tyle na tym wykładzie. Bardzo dziękuję za uwagę i do widzenia.